Historia rocka z Martą Szoka.
Mamy wtorek i jest po piętnastej. Witam wszystkich, zaczynamy kolejne spotkanie z muzyką rockową. Muzyka rockowa zazwyczaj kojarzy się z mocnym, ostrym brzmieniem. Ja dzisiaj jednak zwrócę się ku łagodniejszym troszkę dźwiękom. Chciałabym Państwu opowiedzieć o zespole, który stanowi dziś absolutną klasykę polskiej piosenki, a sięgam po nich właśnie dziś w naszym przedświątecznym spotkaniu nieprzypadkowo. Proszę Państwa, mówimy o zespole Skaldowie. Skaldowie to jeden z zespołów grających najdłużej na polskiej i nie tylko zresztą polskiej scenie. Właśnie w mijającym roku dwa tysiące piętnastym Skaldowie obchodzili pięćdziesięciolecie istnienia zespołu. Pierwszy koncert zespołu to jesień roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego i krakowski Klub Studencki Jaszczury. Skoro zespół miał zagrać koncert, wypadało wystąpić już pod konkretną nazwą. Kto wymyślił więc Skaldów? Nazwa Skaldowie to pomysł Jacka Zielińskiego, wokalisty grupy. Zaczerpnął on ją z historii muzyki. Kiedyś Skaldowie byli wędrownymi muzykami i rycerzami utrzymującymi się z grania i śpiewania, jeżdżąc po dworach. Jego propozycja została zaakceptowana przez wszystkich członków zespołu i taka nazwa funkcjonuje do dziś. Ważniejszym dla nadania rozpędu karierze artystów okazał się jednak inny występ. Był to występ na krakowskiej giełdzie piosenki, na której zespół zdobył trzy nagrody za każdą z trzech prezentowanych piosenek, w tym pierwszą nagrodę za piosenkę Moja czarownica. Od tego właśnie momentu rozwój wypadków został znacznie przyspieszony, a to za sprawą zainteresowania się zespołem redaktora Polskiego Radia, który zaproponował grupie nagrania w Warszawie. Według Jacka Zielińskiego receptą na trwałość zespołu, w którym w dodatku zmiany wśród członków zespołu były przez te wszystkie lata minimalne, bo od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego aż po dzień dzisiejszy skład zespołu jest niezmienny, jest umiejętność porozumienia i kompromisów, czyli jak w małżeństwie. Muzyka jest bazą łączącą wszystkie osobowości, charaktery i koncepcje. Oczywiście zdarzały się w zespole również kryzysy, zawsze jednak udawało się dojść do porozumienia. Duże znaczenie dla losów zespołu miał stan wojenny wprowadzony w Polsce, jak wiemy, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, który zastał muzyków w Stanach Zjednoczonych. Zespół, mimo że poza granicami kraju, wciąż działał. Skaldowie grali wtedy w klubach polonijnych. Muzycy, co prawda, sukcesywnie powracali do Polski, jednak Andrzej Zieliński został w U S A aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Dopiero od tego roku zaczął coraz częściej przyjeżdżać do Polski na ważniejsze koncerty i jubileusze zespołu, aby w końcu sprowadzić się do kraju na stałe. Możliwa tym samym stała się dalsza działalność muzyczna grupy. Ale Skaldowie byli popularni nie tylko w Polsce i w Stanach Zjednoczonych. Osobny rozdział stanowi nagrywanie płyt w języku rosyjskim na obszar byłego Z S R R.
oraz wyjazdy na długie tournée po tym kraju. Były czasy, kiedy Skaldowie grali w Sankt Petersburgu, czyli w ówczesnym Leningradzie, aż po pięć koncertów dziennie. Dziś wydaje się to niemożliwe, ale jak wspomina ten czas Jacek Zieliński, taki wówczas był głód muzyki big beatowej. Najczęściej proszonymi na koncertach Skaldów utworami są znane wszystkim Wiosna, Medytacje wiejskiego listonosza, Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał, a także Króliczek i Prześliczna wiolonczelistka. Jako że wszyscy jesteśmy myślami już przy świątecznym stole, chcę Państwu przypomnieć dziś utwór Skaldów stylizowany na pastorałkę. Jest to dla mnie osobiście absolutny numer jeden na liście świątecznych piosenek. Świetnie oddaje nastrój świątecznej krzątaniny, bardzo swobodnie, choć z zachowaniem polskiej tradycji wprowadza nas w czarodziejską atmosferę. Podkręćcie nieco głośniej dźwięk w swoich radioodbiornikach i przysłuchajcie się Państwo uważnie. Jestem pewna, że mimo mało świątecznej pogody panującej na dworze, w tej, przy tej piosence wyraźnie zobaczycie śnieg padający za waszymi oknami, a w domu od razu poczujecie zapach pierników. Nie zapominajcie też o naszym następnym spotkaniu już w następny wtorek o piętnastej dziesięć w Radiu JARD dwa sto trzy i dziewięć F M oraz o piętnastej trzydzieści w Radiu JARD jeden osiemdziesiąt dziewięć i dwa F M i dziewięćdziesiąt pięć i pięć F M. Z życzeniami spokojnych, ciepłych i rodzinnych świąt. Marta Szoka.
Historia rocka z Martą Szoka.